Gnojnik to niewielka miejscowość w powiecie brzeskim licząca niespełna 2,5 tysiąca mieszkańców. Wyróżnia się dbałością o każdy szczegół. Stary zabytkowy kościół pod wezwaniem świętego Marcina, nowoczesny budynek szkoły czy budynki administracyjne. Dni Gminy Gnojnik to dwudniowa impreza obfitująca w rozrywkę dla całych rodzin. Impreza tego typu przyciąga mieszkańców okolicznych gmin. Letnia pogoda sprzyjała frekwencji. Główne atrakcje zaplanowane na Dni Gnojnika przyciągnęły kilka tysięcy osób.
Dni Gnojnika, czy w tym roku 6-7 lipca, zgromadziły już do tej pory, jak również zgromadzą spore rzesze mieszkańców, jak również osób spoza terenu. Myślę, że dzisiejszy dzień na sportowo na pewno zgromadził wielu fanów właśnie tego typu emocji na trybunach.
Sobotnie popołudnie upłynęło pod znakiem sportu, wieczór zaś to przede wszystkim scena muzyczna.
Jest sobota i jesteśmy po biegu przełajowym, gdzie były kategorie 1, 3, 4, 6 i gimnazja.
Ja już tylko mogę powtórzyć zaproszenie pana wójta. Zapraszamy was wszystkich na górne asfaltowe boisko przed scenę, na której już czeka na was fantastyczny zespół z Tarnowa.
Teraz zakończył się mecz o Puchar Wójta Gminy Gnojnik, który wygrał LKS Pagen. Natomiast już na drugiej połowie, tam gdzie jest Centrum Rekreacyjno-Sportowe, zacznie się występ zespołu wokalno-instrumentalnego Small Cafe.
Bardzo młodzi ludzie, ale bardzo zdolni muzycy, którzy zagrają dla was największe światowe przeboje muzyki rock'n'rollowej.
No i czekamy na zespół, na Gwiazdę Wieczoru Baciary o 21:00, a później zabawa do upadłego, do białego rana.
Ja za chwilę spotkam się z państwem właśnie tam u góry i będziemy kontynuować
Sprawdziliśmy z naszą kamerą, w jakich nastrojach bawili się uczestnicy imprezy.
Jak się bawicie? Super! Jak się bawicie?
Niesamowitych emocji dostarczył mecz drużyn LKS o Puchar Wójta Gminy Gnojnik. Ostatecznie o wyniku zadecydowały rzuty karne, które przesądziły o zwycięstwie drużyny gospodarzy.
pewne uderzenie. Panie i panowie, ogłaszam, że właśnie w tej chwili puchar wędruje w ręce kapitana drużyny Pagenu Gnojnik. Jeszcze raz wielkie brawa. Kapitan drużyny.
Już za chwileczkę będziemy mogli tutaj delektować się muzyką rockową kapeli z Tarnowa, a finałową atrakcją będzie występ grupy Baciary, grupa folkowa. Myślę, że bardzo znana, nie trzeba tutaj nikomu przedstawiać i na pewno będzie trudno, aby znaleźć sobie miejsce pod sceną.
Na scenie zagrał tarnowski zespół Small Cafe.
Third place. Simply the best. You're better than all the rest. You're better than anyone, anyone I've ever met.
Gwiazdą wieczoru był zaś folkowy zespół Baciary.